Niby nic nadzwyczajnego, nie? Ale niestety utknąłem w windzie. Wyjść z niej nie można. Zatrzymałem się na minus pierwszym poziomie. Żadne przyciski nie działają. Drzwi się nie chcą otworzyć. Zadzwoniłem do obsługi technicznej. Mają przyjechać za jakieś 40 minut. I mnie stąd uwolnić. Ciekawa sytuacja. Nieprawdaż? No nic, trzeba tu poczekać na to. A pani względem bardzo miła. Mówiła po angielsku normalnie. Można było się dogadać. Tylko co ja to będę robił przez 40 minut? A, Boże, Boże. Drzwi się w ogóle nie chcą otworzyć. O, widzicie? I to wszystko. Nic, nic więcej. Się same zamykają. W zasadzie to ja utknąłem pomiędzy piętrami. O ile da się, o, zauważyć, o. Jakieś części tutaj są. Trzeba poczekać. Na serwis 40 minut. No to do zobaczenia. And this is it. Koleś przyszedł, zaraz będę uratowany. Zaraz się skończy męka. Hehe. Oh my god, how long can this take?